Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa biorących udział w czwartym wspólnym czytaniu elementarza profesora Mariana Falskiego. A przede wszystkim witam najmłodszych jego uczestników, którzy mają szansę poznać podręcznik, na podstawie którego uczyły się czytać i pisać poprzednie pokolenia Polaków. Podtrzymuję mój patronat nad tą inicjatywą, będąc przekonana o jej wartości i o tym, że sięganie do dobrych i sprawdzonych wzorców podręcznikowych dla uczniów klas najmłodszych, którzy po raz pierwszy samodzielnie poznają tekst pisany w języku polskim i uczą się jego zasad gramatycznych, jest nie do przecenienia. Bardzo cieszę się, że muzeum kontynuuje inicjatywę podtrzymującą pamięć o profesorze i jego elementarzu. Gorąco Państwa pozdrawiam i życzę czerpania przyjemności z lektury czytanki. A teraz przeczytam wybrany fragment. Mamy lekcję na szy i czy. Pani pisze na tablicy, a my zapisujemy do zeszytów. Polska jest naszą ojczyzną. Warszawa jest naszą stolicą. A nasz hymn narodowy Jeszcze Polska nie zginęła. Radio uczy nas śpiewu. Halo, halo, nadajemy lekcję śpiewu dla uczniów pierwszej klasy. Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie.